Siema, moi drodzy, dzisiaj znowu gramy w nasze ulubione maszyny hazardowe. Mamy dzisiaj fajny automat The Dog House, siedem tysięcy trzysta na koncie, sto złotych stawka będzie na początku, potem być może spróbujemy postawić więcej, no i zaczynamy. Nie przegapcie informacji, moi drodzy, w następnych filmikach powiem, jak dostać ode mnie całych półtora tysięcy. Później być może spróbujemy postawić więcej kasy. Będzie bonus. Bonus! Szybko wyskoczył. To bardzo dobrze. Ile obrotów? trzy, cztery, pięć, sześć. O! Bardzo dobrze. dwanaście darmowych obrotów. Dobra, proszę bardzo. Jakaś wielka wygrana będzie, czy nie? Bo tyle pustych obrotów. sześćset dwadzieścia tylko. A, kilka mnożników mamy. Zaraz może być niezła wygrana. Już mamy prawie półtora tysiąca. No, proszę bardzo. Jest, jest, jest. Ile mamy? dwa tysiące dwieście siedemdziesiąt. cztery tysiące w sumie. To mogło być cała linia i to byłoby naprawdę ogromna wygrana, ale teraz mamy jeszcze trochę kasy. trzy tysiące sto pięćdziesiąt jeszcze. W sumie mamy siedem tysięcy trzysta, to bardzo dobrze. Szybki bonus. No, chyba pogramy jeszcze. Bo oczywiście podwoiłem depozyty, mogłem skończyć. Ale chciałbym pograć jeszcze, poryzykować. Być może spróbujemy naprawdę postawić więcej. Bo mam taki nastrój dzisiaj, ryzykować. Ryzykować do samego końca.
O Jezu. Znowu niezła wygrana. Prawie dwa tysiące. Bardzo dobrze. trzysta pięćdziesiąt. Tymczasem też możecie spróbować ten automat lub jakiś inny. Bo linki jak zawsze są w opisie lub pierwszym komentarzu. Próbujcie. A, poszło słowo Sara. Dobra. Nie jest to wielki problem. Chyba naprawdę spróbowałbym postawić jeszcze więcej kasy. Bo po prostu chcę ryzykować. No, jeżeli wszystko pójdzie na wiatr, no dobra. Wtedy wszystko po prostu pójdzie na wiatr. Możemy go wolniej zrobić. Bo nie podoba mi taka szybka gra. Chciałbym dzisiaj powoli. Pięćdziesiątka. Sto dziesięć, no to słabo. Sto dwadzieścia pięć. Dobra, chyba spróbujemy postawić więcej. Ile maksymalna? czterysta. Dobra. dwieście złotych, dwa razy więcej. Poryzykujemy trochę. Może być, jak już powiedziałem, wszystko pójdzie na wiatr. Może być taka sytuacja, ale no, trzeba było skończyć. Bo ja byłem na normalnym plusie.
I po prostu nie skończyłem. <laughs> A, nie podoba mi ta sytuacja. pięćset. Nie ma bonusów. Nie jest to bardzo dobrze. No. Nie ma. pięćset pięćdziesiąt. siedemset pięćdziesiąt. No, proszę. Znowu nie ma. No prawie. Jezu. Prawie wyskoczył ten bonus. O Jezu. Chyba naprawdę trzeba było skończyć. No. Znowu nie ma.
Przegrałem wszystko z ogromną stawką. Szybko podwoiłem depozyt i puściłem wszystko na wiatr. Może być i taka sytuacja. Trzeba było po prostu skończyć. Lub pograć z małą stawką. Ale ja zachciałem poryzykować. Zaryzykowałem i przegrałem. No i dobra. I tyle. Skończyła się ta gra. Przegrałem wszystko. Nie złapałem nowych bonusów i przegrałem wszystko. Dobra, na tym skończymy. To mogła być fajna gra na fajnej maszynie w Dog House, ale nie skończyłem i po prostu straciłem wszystko. Bo oczywiście maszyna wydała dla mnie sporo kasy, podwoiłem depozyt i byłem na plusie i musiałem skończyć. Ale jak już powiedziałem, chciałem poryzykować, chciałem złapać więcej, chciałem pograć z wielką stawką, no i przegrałem wszystko. Dobra, nie jest to wielki problem. Mogą być różne sytuacje w kasynie. Będzie nauka dla Was, moi drodzy. Dobra. Tymczasem subskrybujcie kanał, stawcie łajkę, piszcie komentarze, bo ja czytam wszystko. Pamiętajcie, że informacja, jak dostać ode mnie całe półtora tysięcy, będzie w następnych filmikach. No i oczywiście pamiętajcie, że wszystkie linki są w opisie lub pierwszym komentarzu. Też możecie spróbować. No i wszystkiego najlepszego, moi drodzy. Powodzenia i pa pa.